Mieszkasz na dziewiątym piętrze w bloku z siedemdziesięcioletnią mamą po operacji biodra. Nagle winda przestaje działać. Nie ma to większego znaczenia dla ciebie, ale dla twojej mamy oznacza całkowite uwięzienie we własnym mieszkaniu. Wyobraź sobie taką sytuację. Mieszkasz na dziewiątym piętrze w bloku z siedemdziesięcioletnią mamą po operacji biodra. Nagle winda przestaje działać. Nie ma to większego znaczenia dla ciebie, ale dla twojej mamy oznacza całkowite uwięzienie we własnym mieszkaniu. Natychmiast dzwonisz do zarządcy. Włącza się poczta głosowa. Wysyłasz mail z nagłówkiem pilne, cisza. Próbujesz przez WhatsApp, Facebook, nawet S M S. Zero odpowiedzi. Dzień pierwszy. Mama zostaje w domu. Dzień drugi. Odwołuje wizytę kontrolną u lekarza. Dzień trzeci. Kończy się jej zapas leków przeciwbólowych, a ty wciąż słyszysz tylko głuchą ciszę ze strony zarządcy. Po tygodniu bezskutecznych prób, gdy w końcu udaje ci się kogoś złapać, słyszysz: firma serwisująca windy ma obecnie dużo zleceń, proszę o cierpliwość. Głucha cisza po drugiej stronie słuchawki i powtarzanie bez ustanku słowa proszę o cierpliwość to najczęstsze słowa, które słyszą mieszkańcy większości wspólnot mieszkaniowych. Nic dziwnego, że ich cierpliwość w końcu się kończy. Nazywam się Anna Wojsław, jestem prezesem Imperium Zarządzanie Nieruchomościami. Podobne sytuacje przytrafiają się tysiącom mieszkańców polskich wspólnot mieszkaniowych każdego roku. Sytuacje, w których zwykła awaria zamienia się w koszmar z powodu niemożności skontaktowania się z zarządcą, który powinien być zawsze dostępny. Skala problemu jest zatrważająca. Niemal każda wspólnota regularnie doświadcza problemów z komunikacją ze swoim zarządcą. To nie pojedyncze przypadki, to systemowa plaga na rynku zarządzania nieruchomościami. Przeciętny czas oczekiwania na odpowiedź mailową od typowego zarządcy to tydzień. Siedem długich dni, podczas gdy Twój problem narasta, generując coraz wyższe koszty, coraz większy stres i potencjalnie zagrażając zdrowiu i życiu mieszkańców. Przytłaczająca większość mieszkańców przyznaje, że często nie ma pojęcia, czy ich zgłoszenie w ogóle dotarło do zarządcy. To jak wrzucenie wiadomości S O S do butelki i wypuszczenie jej na ocean. Nigdy nie wiesz, czy ktokolwiek ją znajdzie i przeczyta, a konsekwencje są brutalne. Opóźniona reakcja na awarię zwiększa koszty naprawy średnio dwu, a czasem trzykrotnie. To nie są abstrakcyjne liczby, to Twoje pieniądze wyrzucone w błoto z powodu zwykłego lenistwa i nieodpowiedzialności zarządcy. Dlaczego zarządcy tak często ignorują komunikację? Odpowiedź jest bolesna, ale prosta. Po pierwsze, większość firm zarządzających nie posiada żadnego systemowego podejścia do komunikacji. Zgłoszenia giną w chaosie maili, zapisków na przypadkowych kartkach i ustnych przekazów między pracownikami. To jak próba prowadzenia nowoczesnej firmy metodami z lat osiemdziesiątych.
Po drugie, wielu zarządców celowo ukrywa się przed mieszkańcami, traktując każdy kontakt jak potencjalny problem, a nie jak swoją podstawową odpowiedzialność. Uznają, że najlepszym sposobem na uniknięcie konfliktu jest unikanie komunikacji w ogóle. Po trzecie, przytłaczająca większość zarządców po prostu lekceważy mieszkańców, uznając ich problemy za błahe i niewarte natychmiastowej uwagi. Zapominają, że dla mieszkańca niedziałająca winda czy cieknący dach to nie drobnostka, a poważny problem wpływający na codzienne życie. Oto historia, która ilustruje, jak brak skutecznej komunikacji i lekceważenie mieszkańców mogą wpłynąć na finanse i bezpieczeństwo wspólnoty. W jednej wspólnocie od kilku lat odnotowywano powtarzające się zgłoszenia dotyczące przeciekającego dachu. Mieszkańcy wielokrotnie próbowali kontaktować się z zarządcą, wysyłając maile i zgłaszając usterki telefonicznie. Niestety zgłoszenia ginęły w chaosie biurowej korespondencji, a zarządca nie podejmował działań. W efekcie problem z przeciekającym dachem pogłębił się, co doprowadziło do powstania poważnych szkód w lokalach i na klatkach schodowych. Woda z dachu zniszczyła instalacje elektryczne, co wymusiło wymianę systemów zabezpieczeń i naprawę uszkodzonych pomieszczeń. Dodatkowo z powodu zaniedbań pojawił się grzyb, co zagrażało zdrowiu mieszkańców, wymagało kosztownych remontów. Finansowo wspólnota musiała pokryć nieplanowane wydatki na naprawy, co znacząco wpłynęło na budżet na kolejne lata. Bez skutecznej komunikacji i reakcji na zgłoszenia koszty te rosły, a mieszkańcy czuli się zignorowani i sfrustrowani, co pogłębiało brak zaufania do zarządu. To przykład, jak brak systemowego podejścia do komunikacji i lekceważenie potrzeb mieszkańców mogą prowadzić do poważnych konsekwencji finansowych i zagrożeń dla bezpieczeństwa. Konsekwencje głuchego telefonu zarządcy dotykają każdego aspektu życia mieszkańców. Finansowo to niepotrzebne wydatki na naprawy awaryjne, które są znacząco droższe niż planowane remonty. To również spadek wartości Twojego mieszkania, bo kto chciałby kupić nieruchomość w budynku, gdzie zarządca jest nieuchwytny? Komfortowo. To ciągły stres związany z niepewnością. Jedna z naszych klientek określiła to jako życie w stanie ciągłego alertu. Nigdy nie wiesz, kiedy wybuchnie kolejny kryzys i czy będziesz musiał radzić sobie z nimi samodzielnie. To uczucie bezsilności i frustracji, które zatruwa codzienne życie. Społecznie to atmosfera podejrzliwości i konfliktów między sąsiadami. Gdy zarządca milczy, mieszkańcy zaczynają obwiniać się nawzajem. Widziałam wspólnoty, gdzie sąsiedzi przestali ze sobą rozmawiać na lata z powodu nierozwiązanych problemów, które zarządca powinien był załatwić w ciągu jednego dnia. A teraz przytoczę Wam przykład z życia jednego z mieszkańców jednej ze wspólnot. Mieszkaniec, pan Marek, pewnego ranka odkrywa, że nie ma ciepłej wody.
Dzwoni do zarządcy, ale bez skutku. Mija kolejny dzień, a problem nie zostaje rozwiązany. W tym czasie, aby się umyć, pan Marek musi wstać o wiele wcześniej, przygotować gorącą wodę na własną rękę. Utrata ciepłej wody w mieszkaniu to nie tylko niewygoda, ale też codzienny stres i frustracja, bo zarządca przez cały czas milczał, nie informując o przyczynach i terminie naprawy. W Imperium przyjmujemy radykalnie odmienne podejście. Dla nas komunikacja to nie dodatek, to absolutny fundament profesjonalnego zarządzania nieruchomościami. Nasz system opiera się na pięciu niepodważalnych filarach. Filar pierwszy. Kompleksowy system zarządzania zgłoszeniami. Każde zgłoszenie, niezależnie od źródła zgłoszenia, czy przychodzi telefonicznie, mailowo czy osobiście, jest natychmiast rejestrowane w systemie. Otrzymuje unikalny numer identyfikacyjny i przypisanego opiekuna, który bierze pełną odpowiedzialność za jego rozwiązanie. Filar drugi. Błyskawiczne potwierdzenia i regularne aktualizacje. Każdy mieszkaniec otrzymuje automatyczne potwierdzenie przyjęcia zgłoszenia wraz z numerem referencyjnym. Następnie jest systematycznie informowany o postępach w jego realizacji. Nie ma miejsca na domysły czy niepewność. Mieszkaniec na bieżąco wie, co dzieje się z jego sprawą. Po zakończeniu każdego zgłoszenia mieszkaniec otrzymuje ankietę satysfakcji, dzięki której możemy stale doskonalić nasze procedury. Jeśli ocena jest niższa niż pięć gwiazdek, natychmiast analizujemy, co poszło nie tak i jak możemy to poprawić w przyszłości. Filar trzeci. Zaawansowana centrala A I, która działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, nawet w środku nocy, w weekend czy święta, Twoje zgłoszenie zostanie przyjęte i skierowane do odpowiedniego działu czy też do obsługi technicznej. Filar czwarty. Regularne kontrole na nieruchomości. Nasi zarządcy fizycznie odwiedzają każdą nieruchomość, sprawdzając wszystkie zgłoszone problemy, wyłapując te, które mogłyby uniknąć uwadze mieszkańców. Przeprowadzają inspekcję według szczegółowej checklisty. Zarządca informuje właścicieli o każdej wizytacji na grupach WhatsAppowych. Osoby chętne mogą spotkać się z zarządcą na nieruchomości, bo to doskonała okazja do omówienia spraw istotnych dla mieszkańców. Filar piąty. Kwartalne newslettery. Każdy mieszkaniec otrzymuje kwartalny newsletter z bieżącymi informacjami z życia oraz planów danej wspólnoty mieszkaniowej. Dodatkowo dostarczamy naszym mieszkańcom tą drogą wiedzę na przykład z zakresu prawa lub budownictwa, ważnych z punktu widzenia wspólnoty. Efekty tego podejścia są natychmiastowe i odczuwalne. Większość naszych zgłoszeń jest rozwiązywana w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od zgłoszenia. To nie tylko sucha statystyka, to spokojny sen mieszkańców, którzy wiedzą, że ich problem jest w dobrych rękach. To pewność, że gdy coś się zepsuje, nie zostaniesz z tym sam. Transparentny system komunikacji eliminuje toksyczną atmosferę podejrzliwości i nieufności. Mieszkańcy widzą, że są traktowani poważnie, a ich problemy są absolutnym priorytetem dla zarządcy. Pamiętam wspólnotę, którą przejęliśmy po trzech latach zarządzania przez inną firmę. Na pierwszym zebraniu atmosfera była tak napięta, że obawialiśmy się, Czy w ogóle uda nam się przeprowadzić głosowanie? Mieszkańcy krzyczeli, oskarżali się nawzajem, a dwóch panów omal nie wdało się w bójkę. Po roku naszego zarządzania to samo zebranie przebiegło w spokojnej, merytorycznej atmosferze i zakończyło się w rekordowym czasie czterdzieści pięć minut. Różnica? Transparentna, bieżąca komunikacja, która wyeliminowała wszystkie niedomówienia i podejrzenia. Spotkanie z tymi mieszkańcami to była czysta przyjemność. Komunikacja to nie luksus. To absolutny fundament bezpieczeństwa finansowego i emocjonalnego wspólnoty mieszkaniowej. Ja zawsze mówię naszym klientom, co tanie, to drogie. Pozorne oszczędności na zarządcy, które nie inwestuje w systemy komunikacji, prowadzą do ogromnych kosztów finansowych i emocjonalnych w przyszłości. Odwiedź naszą stronę lub zadzwoń pod numer wyświetlony na ekranie, aby umówić się na bezpłatny audyt komunikacji w Twojej wspólnocie. Sprawdzimy, jak wygląda obecny system obsługi zgłoszeń i przedstawimy konkretne rekomendacje jego usprawnienia. Nie czekaj na kolejną awarię, by przekonać się, jak droga może być cisza po drugiej stronie słuchawki. Zadbaj o swoją wspólnotę już dziś.